Nidzica sobie bezpiecznie popedałuje.
Będzie to taka mała obwodnica rowerowa.
Ruszył przetarg na budowę trasy przeznaczonej dla rowerzystów. Jak w każdym mieście, tak i tu cyklistów nie brakuje. Jazda rekreacyjna zyskuje fanów.
Tak, dotarła do nas bardzo dobra informacja. Zarząd Dróg Wojewódzkich ogłosił przetarg na budowę jednej ze ścieżek rowerowych na terenie naszej gminy. Jest to ścieżka od ronda, gdzie wyjeżdżamy z ulicy Działdowskiej w kierunku Działdowa, do ronda, do węzła południowego przy McDonaldzie.
Jest to pierwsza ze ścieżek, o które stara się miasto, nie od dzisiaj. Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Nidzica wierzy, że to początek pięknej drogi, którą przemieszczać się będą miłośnicy dwóch kółek.
Radni miejscy stworzyli taką sieć ścieżek, doprecyzowali to pracownicy Urzędu Miejskiego i my to przekazaliśmy w jakiś czas temu, już nie pamiętam, czy to jest rok, czy, czy półtora roku temu. Przekazaliśmy to do Z D W i Zarząd Dróg Wojewódzkich wie, jakie mamy oczekiwania.
Trzymamy kciuki i wypatrujemy efektów. W końcu sezon zaraz się rozkręci, a termin prac również musi swoje zająć.